<laughs> Serdecznie witam, moi ukochani, moi drodzy, wszyscy moi ludzie dobrej woli, którzy oglądają te moje pogadanki, no, z tej <laughs> długoletniej emigracji i takiej emigracji, która no, może w pewnym sensie się będzie zakończała, <laughs> no bo przecież plany są, żeby spróbować troszeczkę w Polsce być i może na dwie strony, może troszkę u siebie w ojczyźnie, w Polsce i tu, no u siebie po tylu latach też u siebie. Także na bieżąco może dzisiaj parę słów powiem, tak co się dzieje u mnie w życiu, no i jak to wszystko przebiega, bo no, ten dom nadal jest w trakcie, no jeszcze nie jest w trakcie sprzedaży, ale przygotowywania. No i myślałem, że tak opowiem Wam, jak to wszystko wygląda po przeglądnięciu dwóch opcji. Jedną było, żeby sprzedać tak dom jak jest i wtedy to agent taką sugestionował, żeby 50 tysięcy dolarów opuścić na cenie domu i po prostu puścić jak jest. Twierdził, że taka cena no, na pewno będzie bardzo atrakcyjna i tak ludzie będą się bili, bo w Nowym Jorku raczej się biją o domy, jeszcze jest ten rynek dobry, także powiedział, że zapewne i tak będzie podbita cena i to być może jest całkiem dobre wyjście, nie zawracać sobie głowy. No ale po próbie z trzema różnymi kontraktorami, którzy przyszli mi wyceniać remont ten, co potrzebowałem zrobić, no takie podciągnięcie wszystkiego, wyczyszczenie, no w końcu zdecydowałem się, że jednak jest warto zainwestować. No i za cenę no 16 chyba i pół tysiąca, no w sumie wyjdzie gdzieś około 18 tysięcy z tam dodatkami, które po drodze jeszcze znalazłem. No ten remont jest robiony, dwa duże takie drewniane patio wymienione są całkowicie, także to jest dosyć dużo, dużo pracy tam było włożone, na zewnątrz zwłaszcza. I no i z przodu mam też taki mały balkon, jest fajnie wykafelkowany od nowa. No i oprócz tego no, tam w środku dużo malowania, dużo takich kosmetycznych i innych rzeczy porobione. Myślę, że to bardzo, bardzo dużo da i że pomoże, że warto było poczekać. W sumie zeszło, miało być 2,5 tygodnia, ale tam troszeczkę było deszczu w Nowym Jorku, także na zewnątrz to drewno kładzenie i oni tam malują i od razu to troszeczkę się opóźniło, ale niedużo. I dzisiaj sobota jest, dzisiaj mają już wszystko skończyć i to jest takie na ostatni taki, no, takie tylko tam dosłownie kosmetyczne rzeczy i będzie dom skończony, a w poniedziałek już umówiłem grupę do sprzątania, także wziąłem taką fajną, taka para jest, prowadzi taki swój interesik, no i oni przyjadą, no i wszyściutko, zażyczyłem sobie wszyściutko, oprócz prania dywanów, bo te tam wszystko jest do wyrzucenia, te dywany, tak, bo pod spodem jest bardzo ładne Bardzo ładna ten drewno, bardzo ładny parkiet, więc nie będę zawracał sobie głowy i tak wiem, że nikt tego nie będzie trzymał, po prostu wyczyścić, tylko żeby to wyglądało, miało, <laughs> ładnie wyglądało, no i żeby było to perfekcyjnie czyste, bo tak jak wiecie, no ta czystość to jest bardzo ważna, jak ludzie przychodzą oglądać dom, no zwłaszcza, że zazwyczaj to pani domu decyduje, czy to ten dom jest dobry, czy nie, niby mąż ma dużo do powiedzenia, no ale zazwyczaj kobieta <laughs> ma jeszcze więcej, tak jak mówią, mężczyzna jest głową domu, no a kobieta jest tą szyją, co nią kręci. Tak, takie powiedzenie, no nie wiem, nie w każdym małżeństwie jest inaczej i to czasami się zmienia, ale wiedząc, że to ta pani domu będzie miała tam krytyczne oko, no więc kuchnia jest tak zrobiona w miarę na cacy, no i oczywiście łazienki też tak bardzo ładnie na cacy, no i doczyszczone, żeby to było takie, miało appeal, czyli miało taki wygląd i takie zachęcające było i mam nadzieję, że jak w poniedziałek wysprzątają to, także prawie cały dzień im zejdzie, no bo wszystko z garażem, z piwnicą, wszystko sobie zażyczyłem, żeby tam było na cacy, więc już w tygodniu będą zdjęcia robione i mam nadzieję, że za tydzień będzie wystawiony dom, tak zwany open house, czyli taki otwarty dom, żeby ludzie sobie mogli wejść i popatrzeć i myślę, że od razu, taką mam nadzieję, że od razu tego po tym open house będą jakieś wartościowe oferty i no jestem zdecydowany naprawdę sprzedać, także zapewne nie będę długo odwlekał, ani się zastanawiał, po prostu no, zamykam Nowy Jork, jeżeli chodzi o dom. A jeżeli chodzi o ziemię, no też sprawdzałem, jakie są te sytuacje z podatkami, kiedy się sprzeda dom i mając, no będąc na emeryturze, co spowoduje sprzedanie domu przychód no i tą groźbę tych dużych podatków. Także też bardzo teraz się zajmuję tym, jak to rozwiązać i jak to, no żeby nie płacić, żeby mnie tam po kasie nie uderzyli za bardzo. No i tam są różne fajne znalazłem rzeczy, które prawo daje, takie prowizje. No ja jestem wdowcem, także nawet jest ta prowizja, że jeżeli dwa lata od śmierci żony, no to dalej mam tam odliczenie pewne na to konto i tam są takie różne, można aplikacje złożyć, że jak taki dowalą taki, no ten ekstra przychód, to można się nawet odwoływać ze względu na to, że, no, że straciłem bardzo dużo dochodu, no bo w końcu po śmierci żony jestem, no tylko połowa jest teraz <laughs> nas tutaj no, do przychodów. Także są takie fajne rzeczy. Tutaj, tak jak mówię, cały czas coś myślę, rozmyślam, co dalej zrobić. No i myślę, że tą górę, w górach mam też tą ziemię do sprzedania, że jednak z tym poczekam, żeby to się nie kumulowało i żeby nie było tego jeszcze więcej w tym roku. I dowiadując się właśnie, że to można zrobić zaocznie, nie muszę tam jeździć, nie muszę nic praktycznie robić, jeżeli chodzi o fizyczne takie podróżowanie, no bo to bardzo daleko trzeba jednak jechać. No to odłożyłem to na przyszły rok, bo nie myślę, że na tej ziemi będzie aż tak dużo dochodu, bo tam była duża inwestycja zrobiona, bo jest uzbrojona działka. To wszystko można odliczać od podatków, także przełożę to sobie na przyszły rok. I po prostu w 2026 chyba dopiero wystawię na sprzedaż i sprzedam i będę się martwił znowu na przyszły rok o podatki i co zrobić, bo tam będzie dużo mniej tego dochodu. Chyba przez te odliczenia tak sobie no, kombinuję, tak, wiecie, wszyscy tak kombinują, nie? <laughs> Żeby to państwo nas nie okradało ciągle, bo te podatki są przecież nakładane dwukrotnie, trzykrotnie z każdej strony. Kupujecie, macie podatek, sprzedajecie, macie podatek, posiadacie, macie podatek. Żeby kupić, no to musicie zarobić pieniądze, które są opodatkowane, także no walą nas jak równo, a my no, trzeba się jak można tam to prawo wykorzystać, żeby jak jest dla was, to trzeba go używać. No i w takim jestem właśnie, w tym momencie teraz jestem, że no praktycznie, tak jak mówię, wszystkie te remonty są zrobione, tam po prostu takie bardzo malutkie rzeczy jeszcze przez te deszcze dokończyć tylko kawałeczek tego deku, domalować. Tam jedną taką zażyczyłem sobie takie z elektrycznością tam, bo nie było według kodu, ja zakładałem światła i miałem założyć więcej tych świateł i połączenie zrobiłem takie tymczasowe i dobrze, że sobie przypomniałem, że tych świateł nigdy nie dokończyłem, żeby tam mi to założyli fachowo, tak jak powinno być, bo wiem jak się to robi, więc mi to zrobią dzisiaj jeszcze. I jeden zamek coś tam szwankuje mi w tylnych drzwiach, także przyjdzie ślusarz ten zamek tylko poprawi, nie wiem, czy wymieni mi całkiem zamek, czy poprawi co jest i to będzie koniec. No i dom będzie, tak jak mówię, w poniedziałek sprzątany i wszystko idzie do przodu. Także no to taki dzisiaj blog jest na bieżąco. Mówię wam, co się dzieje. No i tak jak planowałem, dalej będzie wyjazd do Europy. No myślę, że według planu, że w lipcu. No nie wiem na jak długo, nie wiem dokładnie, jak ta sytuacja się będzie toczyła dalej, bo ja jadę z takim otwartym planem, z otwartym sercem i właśnie z taką myślą, że no, żeby jedną nogą być z jednej strony, a drugą z drugiej i wykorzystać obydwa kraje dla swojej korzyści, dla swojej przyjemności i zależnie od nastroju, zależnie od pogody, no móc być i tu, i tam, i czy tu z dziećmi, i z wnukami, no czy tam z bliskimi, z bratem. Jest więcej rodziny, cioteczna siostra bardzo bliziutko jest od brata i jeszcze jest brat cioteczny. No, będzie chyba fajnie, bo no, są bliscy, coraz więcej bliskich ludzi się robi po obydwu stronach. No, chcę namówić syna jeszcze, żeby też konsyderował może No może Polskę, no nie wiem, jak będzie reagował na to. Myślę, że będą bardzo ciekawe programy, jak on będzie widział na Polskę praktycznie pierwszy raz jako taki dorosły człowiek odwiedzając. No i jak się zgodzi, to może on po angielsku albo jakimś łamanym polskim może wystąpi tutaj w tym moim kanale, a jak nie, to ja wam opowiem dokładnie, co on mówi i jak on to widzi. Także zbliżają się takie bardzo ciekawe dni, chyba ciekawsze będą te opowiadania niż to, co do tej pory. I było jedno pytanie a propos paszportów i jeżdżenia na właśnie już związane z tym podróżowaniem. A propos jeżdżenia po świecie na którym paszporcie, ponieważ mam dwa obywatelstwa, no to jest świetną opcją, że można mieć dwa, że to nie jest, że to jest zgodne z prawem. No i ja powiem wam szczerze, że pozwoliłem temu polskiemu paszportowi, żeby ważność wyszła i w ogóle nie używam już od dosyć dawna. No ale miałem przez większość życia, miałem obydwa paszporty, no i jeżdżąc czy do Polski, czy jeżdżąc często po Europie, zwłaszcza że ja podróżowałem samochodem, zazwyczaj wypożyczałem auta i jeździłem po różnych krajach, przekraczając te granice i no teraz są otwarte granice, można przejeżdżać, ale w niektórych miejscach tam do Szwajcarii zdaje się, musiałem się zatrzymać, tam chyba trzeba było podatek opłacić. To no nie byłem pewien, jakie będą wymagania, no ale właśnie brałem zawsze obydwa paszporty i po prostu brałem tak dla wygody, który mi pasował, to ten używałem. Ale podstawowym jednak amerykański. Jeździłem zawsze na amerykańskim paszporcie i chyba tylko kilka razy, gdzie nie było kolejki, chyba w Polsce raz nie było kolejki, jak wjeżdżałem na polskim paszporcie i raz odnawiałem amerykański paszport i nie miałem go gotowego. I poleciałem do Europy na polskim paszporcie, a potem żona mi dosłała ten amerykański. Tam całe video nagrałem, bo to była historia z tym, jak nie wiem. I żona mi przysłała amerykański, żebym mógł wrócić do domu, bo w polskim nie mam wizy wbitej, tylko jeżdżę jako obywatel na amerykańskim, także tak sobie używam te paszporty zgodnie z tym, jak mi akurat w tym momencie potrzeba. Ale jako podstawowy jednak jeżdżę jako obywatel amerykański. No to tak o tych paszportach, o tych planach i takie może, tak jak mówię, na dzisiaj tylko no krótkie takie sprawozdanie, co się dzieje w tej chwili i jak to wszystko się toczy, no ale toczy się raczej dobrze. I tak jak mówię, interesując się troszeczkę bardziej teraz tym opodatkowaniem, jestem bardzo zadowolony, że jednak tak zwany capital gains, czyli przychód z tego sprzedaży tego domu, jak będzie, to wydaje mi się, że jest tam kilka takich opcji właśnie, że po śmierci żony mam 2 lata, że mogę ją dalej podawać jako takiego częściowego właściciela tego domu i ta połowa, która by była odliczona na nią, gdyby żyła, no też może być odliczana nawet po jej śmierci. I tak samo ten mój dochód, ponieważ się zmniejszył i to jest taki wypadek losowy, że straciłem bliskiego, też tam można zrobić, taka jest aplikacja, specjalna forma, którą się wypełnia, no i tam mogę poprosić o to, żeby mi tych moich Medicare nie podnieśli, bo jak wykaże taki duży przychód, to 2 lata później podnoszą te, bardzo podnoszą koszt tego ubezpieczenia społecznego, który tutaj jest, no bo w tej chwili powiedzmy jest gdzieś około 180 dolarów za tych lekarzy i tam jeszcze chyba z 25 za medyczne ubezpieczenie, a to może w sumie w najgorszym razie nawet do 700 dolarów może pójść na miesiąc, jak jest duży przychód. No jest taka możliwość, to jest stopniowane i to jest zależnie, ile tego przychodu jest, ale to jest najgorsza taka opcja, którą mogą nas walnąć. No to nie jest ten, to jest dosyć dużo, no bo to by było ponad 8 tysięcy na rok ekstra wydatku takiego niepotrzebnego. Także tak jak mówię, no zacząłem się interesować i znalazłem chyba wyjście z tej sytuacji, albo przynajmniej no, duże zmniejszenie tej możliwości, tego zagrożenia podatkowego. No takie <laughs> na dzisiaj tylko taki to zwany update, czyli takie no, opowiadanko o tym, co się dzieje na bieżąco u mnie, a jeżeli chodzi o no, inne emigracyjne sprawy, to no, może coś następnego razu, coś innego tam przyjdzie do głowy i wam opowiem. A z tym domem, no, jak będą pytania jakieś, to z chęcią dalej podciągnę ten temat, ale jestem bardzo zadowolony, jak to się toczy i jak w tej chwili to wygląda. No, a końcowy rezultat będzie najważniejszy. Zobaczymy, za ile się ten dom sprzeda. Tak jak mówię, agent jest bardzo optymistyczny, mówi, że rynek jest w Nowym Jorku całkiem, całkiem mocny, całkiem dobry i to powinno fajnie, fajnie się zakończyć. <laughs> Będę wam opowiadał. Trzymajcie się wszyscy i no, przede wszystkim życzę zdrówka, przyjemnego weekendu. No i tak jak zawsze mówię z sercem do wszystkich, to będzie lepiej na świecie. No, wszystkiego najlepszego.